Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią. Witam Was, bliźnięta, w czytaniu na wiosnę. W Waszym czytaniu macie wyjątkowo dużo silnych postaci, ale jest też jedna, która wyraźnie się od tych pozostałych postaci odróżnia. To jest osoba z trójki mieczy, która w przeciwieństwie do pozostałych leży. I to może się wydawać drobiazgiem, ale bynajmniej. Jest to bardzo istotne tutaj. Ta osoba leży w taki sposób, jakby coś ją powaliło na, na te poduszki, na te kołdry. Leży i zakrywa swoją twarz. Dlaczego zakrywa swoją twarz? W trójce mieczy mogło dojść do jakiegoś zranienia. Mogły zranić was jakieś myśli, jakieś informacje. I teraz wygląda na to, że wy lub ktoś, kto będzie dla was znaczący i przyjmie taką leżącą postawę, ktoś tu teraz nawet nie bardzo umie to wyrazić, co go tak zraniło. Zakrywa swoją twarz i trudno jest to do końca wypowiedzieć. Jest w tej karcie dużo, dużo bólu i czuję, że jest pewna niemoc, taka z gatunku, co ja teraz zrobię z tymi informacjami, w tej sytuacji, w tym moim położeniu. Będzie dalej, spokojnie. Na razie ktoś tutaj leży i Nie bardzo wie, co ma z tym zrobić, bo skupia się na tym, na tym leżeniu, na tej swojej sytuacji, która wydaje się być pewnie nie do rozwiązania. Może być tak, że już próbowaliście ją jakoś rozwiązać poprzez próbę ruszenia gdzieś, może odejścia, może jakiejś podróży dosłownej albo jakiejś takiej mentalnej. Gdzieś trzeba było się przemieścić albo chcieliście się przemieścić, ale, ale do końca się nie udało. Wygląda na to, że temat tego odejścia wraca. I może w, w, powrócić w taki trochę pokrętny sposób, ale mimo wszystko wygląda jakby, jakbyście kierowali się w nową stronę, jakbyście kierowali się w przyszłość. Jakbyście odwracali się od tego i ruszali gdzieś dalej. Może będziecie tą osobą, która siedzi i ktoś wiosłuje za nią. Nie widać twarzy tych osób. Te osoby wcale nie chcą się nam pokazywać. Wcale nie chcą się nam prezentować. Gdzieś płyną, nie widać nawet całej łodzi, nie widać, co jest z drugiej strony łodzi, czy jest tam ktoś jeszcze. Widać tylko te miecze, wodę, niebo i łódź. Wydaje się, że jest to dość proste. Kilka znaczących elementów. Mamy, mamy trochę emocji, jak najbardziej płyniemy na emocjach. Mamy powietrze, mamy tę myśl. Jest trochę bardziej konkretny element tego pojazdu, powiedzmy, tej łodzi, tego, co sprawia, że jest ruch do przodu w jakimś kierunku. Może być trochę problem z tym ruchem, ale wygląda na to, że jakiś ruch prędzej czy później nastąpi. Ale kluczowym sprawą jest to, że ktoś tu najpierw leży, a nad tym całym rozkładem góruje potrójnie zranione serce. Ten ból jest niezaprzeczalny i autentyczny. On jest prawdziwy. I jednocześnie nie widać przyczyny tego bólu wokół tej osoby. Nie wygląda na to, by ktoś, kto otacza tę osobę, miał coś wspólnego z tym bólem, był jego przyczyną, był jego po- przyczyną poprzez niewłaściwą postawę, bo mamy tu znaczące osoby, ale te znaczące osoby mają właściwą postawę. Żadna z tych kart nie jest odwrócona. A naprawdę to są silne postacie. Macie wokół, jeżeli wy jesteście tutaj, to macie wokół siebie silnych ludzi, mądrych, władnych, konkretnych. Każda z tych osób jest nieco inna, ale wszystkie mają w sobie pewną godność. Albo zasiadają stabilnie na tronie, albo prosto stoją na postumencie. To są ludzie, którzy nie obawiają się, by na nich patrzeć. Oni nie zakrywają swojej twarzy, tak jak postać, która leży tutaj. To są ludzie, którzy pokazują całą swoją sylwetkę tym, którzy spoglądają na nich. Kto jest transparentny, kto pokazuje swoją sylwetkę, kto pokazuje jasno, kim jest. A to nie znaczy, że te osoby koncentrują się na tym, żeby siebie pokazać. Zwróćmy uwagę, tu mamy na przykład cesarzową. Cesarzowa to jest jedyna kobieta spośród tych postaci. Prawdopodobnie mamy tu do czynienia z kobietą, ewentualnie mężczyzna, który będzie przejawiał takie cechy cesarzowej bardziej niż cesarza. Choć cesarza mamy tutaj powyżej. Cesarzowa, tu kobieta, która nosi zwykłą szatę i nadal jest cesarzową. Dobrze, no coś tu jest, są tu pewne zdobienia, ale de facto jej, jej strój nie jest bardzo strojny. Wygląda na to, że ona tego wcale nie potrzebuje, żeby czuć się swobodnie oświetlona słońcem, widoczna. To może być ktoś widoczny w świetle reflektorów albo ktoś, kto po prostu Dosłownie jest widoczny na słońcu i, i dobrze się z tym czuje. Nie chodzi o to, że cesarzowa karmi swoje ego, czy jest jakaś taka rozbuchana. Nie. To jest osoba, która się czuje dobrze na tym miejscu, nie napina się w żaden sposób. Zobaczcie, znaczy może tego nie widzicie tak wyraźnie, jak, ale ona ma te, te swoje ramiona takie raczej spuszczone, takie, tak raczej luźno sobie stoi. Tu bawi się, trzyma jakąś szarfę, gdzieś się w stronę jakąś kieruje, coś tutaj jak pociąga, jakby pociągała za sznurek. Jakby miała swobodny wpływ na coś, może na tego eremitę ma pewien wpływ. Gdzieś tu pociąga za jakiś sznurek. To kobieta, która czuje się swobodnie w miejscu, w którym jest. Po prostu sobie stoi. I wygląda, jakby niewiel-, nie robiło jej szczególnej różnicy, czy ktoś na nią spogląda, czy nie. Jak chcecie, to patrzcie, jak nie, to nie, a właściwie to może nawet nie ma tej myśli. Osoba ta ma przy sobie drapieżnego ptaka. To może być ktoś, kto jest niejako blisko niej, przy jej ramieniu. I pomimo, że nie jest w żaden sposób do niej przyczepiony, swobodnie mm, unosi się nad nią, nad jej ramieniem. Jest to stworzenie, które może być groźne, ale dla cesarzowej nie jest groźne. Sądzę, że ten orzeł, bo to jest orzeł, mógłby dla niej coś upolować, czy mm, zawalczyć, jeśli będzie taka potrzeba o coś dla niej. Jeżeli byłby jakiś inny drapieżnik, czy osoba, ktoś, kto chciałby cesarzową zaatakować, to sądzę, że ona mogłaby wskazać na tego orła, albo orzeł zareagowałby już nawet sam. Albo ona mogłaby wskazać na swojego przeciwnika i wysłać tam swojego orła. Nawet jakby ten przeciwnik Ale to nie znaczy, że ona jakieś polecenia będzie temu swojemu drapieżnikowi wydawać. Oni tutaj po prostu są w takim naturalnym byciu. Tu jest duża naturalność w tym wywyższeniu, w tym staniu na widoku. Ona kieruje się w stronę eremity. Eremita nie jest osobą, która ze swojej natury wychodzi na postument, żeby się prezentować w ten czy inny sposób. To, co eremita może chcieć pokazać, to może być taki pustelnik, który zwykle gdzieś się chowa, ale raz na jakiś czas wychodzi, żeby pokazać jakąś prawdę, żeby pokazać jakieś światło, żeby coś naświetlić, coś rozjaśnić. To może być ktoś, kto jest starszy, kto żyje już wiele lat albo ma jakieś duże doświadczenie w jakimś temacie. Oni w jakimś sensie się znają z cesarzową. Ten eremita wydaje się być bardziej napięty w swojej postawie niż cesarzowa. Mimo że to on jest, on jest dużo starszy, ona jest dużo młodsza. On wydaje się być... To zobaczcie, jakie ma ramiona uniesione. On przyszedł tutaj teraz i coś chce zaprezentować i spina się, ale ma, ma siłę, żeby się spiąć i pokazać to, co ma do pokazania. Przedstawić. Mimo że już teraz może nie jest to jego czas, żeby tak bardzo się pokazywać. Woli być bardziej w swojej pustelni niejako. Ten człowiek jest u podstawy całego rozkładu. Jeżeli będziecie gdzieś tak bardzo leżeć lub ktoś ważny na wiosnę, to przydałoby się wsparcie tego eremity.
Kogoś, kto wydaje się być poniżej, ale to nie jest tak, że to jest ktoś niżej. To jest ktoś, kto jest bliżej tego, co jest fundamentem. Z drugiej strony eremity, można powiedzieć poprzez eremitę, pośrednio związany z cesarzową, jest król Pentakli. Cesarzowa to taka królowa królowych, powiedziałabym. Mamy królową pentakli, buław, mieczy, kielichów. Tak samo z królami. Także król jest wysoko, ale cesarzowa jakby była królową królowych, a to jest jeden z królów. Nadal wysoko. Wysoko. Mhm. Mamy też tutaj cesarza, także jest cesarz, cesarzowa i król. I mędrzec. Mędrzec, który unika nadmiaru towarzystwa. Albo w takiej sytuacji się znajduje. Ten król zdaje się być dość młodym królem, ale to nie zmienia faktu, że mamy nadal do czynienia z królem. Na pewno dużo młodszy jest od eremity i od cesarza również. Ale już ma w sobie dojrzałość, która pozwala mu dobrze zarządzać sprawami materialnymi. Potrafi nimi obracać i potrafi zarządzać pieniędzmi. To jest ktoś, kto może mieć swojego pracownika czy pracowników, którzy niejako wysiewają dla niego. Przeszło mi przez myśl, że oni niejako obrabiają jego pole. Zajmują się jego ziemią, jego, jego majątkiem, tym, co materialne.
I może mieć nawet kogoś, kto jest starszy od niego jako, jako takiego sługę czy pracownika. Ten ktoś tutaj po prostu robi swoje, jest blisko i robi swoje. Jest takim trochę jakby małym skrzatem, ale w porządku, niech on tutaj, niech on tutaj działa, niech on tutaj sobie robi. Taka, taka jego jest rola i wszystko jest w porządku w postawie tej osoby. Siedzi na swoim tutaj drewnianym, wyrytym tronie. Może być tak, że ma jakieś takie stanowisko, które wymagało jakiegoś takiego szlifowania. Coś trzeba było tam wy-, wyrównać. I ten człowiek ma nad sobą, gdzieś nad swoją głową, ten temat tego odejścia, czy, czy, czy ruchu, czy podróży, która może gdzieś już była poruszana, gdzieś już ten temat się pojawił i on niejako wraca. Wraca i, on, i ma, nad, ma to nad głową. Ten ruch albo może nastąpić, albo będzie jakaś, w pewnym momencie może być jeszcze jakaś komplikacja z tym związana. Karta jest odwrócona, ale łódź kieruje się w przyszłość. Sądzę, że ten ruch w przyszłość będzie, ale jest coś wykręconego w tej podróży. To nie jest taka swobodna podróż, którą sobie spokojnie planujemy i, i ruszamy, jedziemy gdzieś tak, jak powinno być, tak jakbyśmy chcieli. Coś tu jest trochę postawionego na głowie. I to może być tak, że ta podróż odbędzie się z kimś. Na razie mało uwagi poświęciłam cesarzowi, a cesarz jest jak najbardziej bardzo ważną postacią tutaj. Trudno jest znaleźć postaci ważniejsze od cesarza. Zwykle cesarz to jest ten, kto jest najważniejszy. To jest jakby wręcz głowa całego cesarstwa. Cesarzowa też tutaj ma dużo do powiedzenia. Ale Cesarz, koniecznie trzeba zwrócić na niego uwagę. On jest niejako z tyłu waszej głowy, jeżeli jesteście tutaj. Cesarz to jest ktoś, kto stabilnie siedzi na swoim tronie i może zarządzać, on może nawet tymi wszystkimi, on ma jakby potencjał wszystkich króli, królów w sobie. Tak jak cesarzowa ma wszystkich królowych. Ona, ona może mm, mieć emocje królowej kielichów, umiejętność działania królowej buław, myślenie królowej mieczy, mm, zarządzanie takie kobiece i konkretne królowej monet. Ale przede wszystkim jest tu jeszcze podkreślona jej macierzyńskość. Ta szata jest swobodna, bo ta kobieta ma taką, mogłaby być równie dobrze w początkowej fazie ciąży, bo cesarzowe często reprezentują macierzyńskość i często na kartach są pokazywane jako kobiety w ciąży. Tu jeżeli jest w ciąży, to w bardzo, bardzo wczesnej, albo przygotowuje się, albo jest przygotowana na to. To nie musi być też, że to jest jakaś dosłowna ciąża. To może być tak, że ona ma taki twórczy element w sobie, że ona może coś z siebie dać niejako. I ma nad sobą tego cesarza, czyli co najmniej wie o istnieniu cesarza i gdzieś ma mocną świadomość tego, że jest ktoś nad nią. Ma kogoś nad głową, mimo że jest cesarzową. Może być tak, że to jest ktoś od niej starszy, wygląda na to. I jest w, przebywa w takim chłodniejszym, bardziej surowym klimacie. A jego królestwo wydaje się być też takie, chciałabym powiedzieć, takie trochę pustawe, takie trochę nie, nieprzyjazne. Ten tron nie jest szczególnie wygodny. Szaty cesarza też nie są jakieś takie wyszukane. Czy może one są to jakieś bardziej, dużo bardziej skomplikowane niż pozostałych, ale, ale jakby były takie starsze, takie stare trochę.
Ale to nadal jest cesarz i ten cesarz ma władzę i autorytet. Jest kimś, do którego niejako o kim można pomyśleć. I kto jest gdzieś, gdzieś, gdzieś za wami, ale na was nie spogląda. Wygląda, jakby w ogóle nie za bardzo na kogoś spoglądał. Te oczy wydają się takie lekko puste. Mimo że patrzy w przód. Trochę. Zobaczcie, jakie wy tu macie ciekawe postacie wokół was, jeżeli wy jesteście tutaj. Jeżeli chyba, że jest to ktoś, kto to będzie bardzo odbiegał od całej reszty swoją postawą. Możecie poczuć się naprawdę zmęczeni, jeśli pomyślicie o tych wszystkich ludziach. Możecie stwierdzić, że już macie tego dość. Ale będzie tu potrzebny jakiś ruch, ruch do przodu, ruch w przyszłość. Kochani, może być tak, że wy jesteście każdą z tych postaci. Może być tak, że tego kogoś po prostu widzicie. A jeżeli jesteście eremitą, to może warto byłoby, żebyście naświetlili sprawę, naświetlili sytuację, żeby ten ktoś tu mógł wstać i iść dalej. Dalej swoją drogą, swoją drogą swojego rozwoju. Tu jest naprawdę dużo wartościowych postaci. Warto się ku nim zwrócić. Warto je zauważyć. Warto nie zasłaniać swojej twarzy. Coś się nie chce skończyć. Ale prędzej czy później się skończy i może trzeba po prostu urwać. Trzeba urwać i iść dalej. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć, pa.